Dziękując na pierwszym miejscu samemu Bogu, jednocześnie wiemy, że Bóg działa przez ludzi. Dlatego w Dniu Wojewódzkich Dożynek pragniemy włączyć w ten nurt wdzięczności wszystkich, którzy pracują na chleb powszedni, szczególnie rolników, którzy obsiali pola, pielęgnowali, ochraniali i zbierali w pocie czoła. Z szacunkiem i wdzięcznością pochylamy także nasze czoła przed wszystkimi pracującymi na chleb powszedni.
Panie Marszałku, przekazujemy ten chleb wypieczony z zbóż tegorocznych, który symbolizuje życie, szczęście i radość. Prosimy, abyś go sprawiedliwie podzielił, żeby nikomu nie zabrakło.
W tym chlebie jest mnóstwo pracy ludzi. Wielki trud, troski, zmartwienia. I tylko mając go na stole, często zapominamy, aby mieć siłę sobie wyobrazić, ile osób musi pracować, żeby takie dobro znalazło się u nas w domu. Obiecuję Wam wszystkim, że będę ten chleb dzielił sprawiedliwie mieszkańcom województwa opolskiego. Dziękuję bardzo.
Jedno. Ziarna w zagrodach rolników nie brakuje. Daj Boże, żeby tylko ceny były takie, żeby konsument w końcu jadł nasze zboże, a nie nie wiadomo skąd. Bóg zapłać za wszystko i życzę wszystkim zdrowia.
Teraz chleb zostaje podzielony i pomiędzy gospodarzy dożynek zostanie podzielony, a w sposób symboliczny już za chwilę nasi goście ruszą z koszami chleba do Państwa, byście mogli także i skosztować tego chleba.
Państwo, skosztujcie go, poczęstujcie go.
Robiony do białego rana, przygotowywany na to, żebyśmy mogli ten świeży chleb skosztować, tak jak symbolicznie.
Bogu jest zawsze za co dziękować, nawet jakby były najmniejsze, a tak czy inaczej były to żniwa z pewnymi tam perypetiami, jeśli chodzi o pogodę, bo częściowo mieliśmy zboże skoszone wcześniej, a reszta z opóźnieniem.
Drodzy Państwo, za kilka minut zapraszamy Państwa do namiotu, bo będziemy przedstawiać Państwu te niezwykłe korony, które dzisiaj przyjechały do Komprachcic. Do chwil rozpoczniemy właśnie ich prezentację.
Czasami było ciężko, ale myślę, że ogólnie rzecz mówiąc wyszło dobrze.
Chleb z tegorocznych żniw będziecie wręczać marszałkowi. Dobry ten chleb będzie? Wystarczy go dla wszystkich?
Bardzo dobry. Na pewno wystarczy.
Wystarczy dla wszystkich.
W chlebie naszym powszednim widzę mnóstwo troski. Wiem, że to brzmi patetycznie, ale gdybyśmy się tak chwilę zastanowili nad tym, jaką troskę musi rolnik dać w to, żeby pojawiło się dobre zboże do tego chleba. Później ten piekarz narażony na niesamowite koszty energii, na niesamowitą nieprzewidywalność tą gospodarczą. I my dostajemy chleb, kromkę chleba na ten stół. Kochani, popatrzmy z troską, naprawdę z troską na ludzi i ile tych ludzi musiało włożyć w swoje ręce pracy, żeby ten chleb się znalazł na naszym stole. Podziwiajmy ich za to, bądźmy wyrozumiali, nie wszystko od nich zależy. Bądźmy wobec siebie naprawdę bardzo odpowiedzialni i tacy zatroskani, szczerze zatroskani.
Te żniwa, biorąc pod uwagę plony, nie były złe, a były nawet dobre. I to satysfakcjonuje rolników, ale niestety jest kwestia ceny, kwestia opłacalności, a przez to należy rozumieć szacunek dla rolników i jego pracy. Dzisiaj, biorąc pod uwagę właśnie tą niską cenę, niestety trudno tutaj mówić o tym szacunku.
Mamy za co dziękować. Plony się urodziły jak co roku. Udało się wszystko zebrać. Nie zawsze zebraliśmy jakościowe zboże, bo deszcze, żniwa przeszkadzały w tym roku. Natomiast problem mają poważny rolnicy, którzy byli w tych terenach, gdzie susza dokuczała. Tam nie tylko, że zebrano słabe plony, to jeszcze ceny w tym roku zawiodły nas bardzo mocno. I nie dziwię się, że sporo rolników przechowuje. Przechowuje, nie było kolejek w skupach, no bo ceny były żenująco niskie i dlatego sytuacja, w jakiej się znaleźliśmy, jest trudna.
Rolnictwo jest jednym z filarów bezpieczeństwa państwa, bezpieczeństwa żywnościowego. Dzięki trudnej, ciężkiej pracy rolników nie brakuje nam na stole chleba i chylimy czoła właśnie dla rolników za ich ciężką pracę mimo tych trudnych warunków, które w tym roku mają.
Program zrealizowano we współpracy z Departamentem Rozwoju Obszarów Wiejskich Urzędu Marszałkowskiego w Opolu. Program zrealizowano we współpracy z Izbą Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.